Moi drodzy, hej, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Empire i zapraszam do oglądania. Ogólnie rzecz biorąc, dopiero co nastąpiła aktualizacja, jej. I moi drodzy, dopiero co wchodzę, pierwszy raz po update'cie, więc chcę zobaczyć po prostu, co tu się będzie działo. Ale już widzę te sto osiemnaście tysięcy na górze, więc naprawdę się raduję. Ale okej, um, chcę wam pokazać po prostu, co się stało po aktualizacji, co my tu mamy. Nie patrzcie na mój licznik monet i rubinów, bo po prostu oczy was zabolą. Ja to naprawię, spokojnie, nie martwcie się. E, mam dumnego na razie jeszcze. Moc mi spadła, bo ściągnąłem wszystkich dowódców, żeby mieć łatwiejszych konkurentów w lidze. A, i teraz tak, przepustka sezonowa darmowa, więc dostaliśmy. Będą nomady, samuraje, wojna królestw i wojna kruków. E, no i tak, tutaj nie mamy za dużo rzeczy, ale to wam już opowiadałem w poprzednim odcinku. Mamy darmową przepustkę i aktualnie zaczynają się samuraje. A futer nie zbieram. W ogóle mamy cztery eventy naraz, bo jeszcze mamy wojnę o Berimond i trochę dużo się tego zrobiło. Chyba nigdy w życiu nie widziałem czterech naraz. Szczerze. Wydaje mi się, że nie. Naprawdę. Najwięcej co ofert miałem, to chyba miałem trzynaście, bo miałem trzy boostery i masę ofert. Kupę po prostu tak nawalone, nie wiadomo ile tego. A więc tam rzeczywiście było tego dużo, naprawdę. Ale tutaj powiem wam, że tego po prawej, po lewej stronie jeszcze nie widziałem już tyle. Okej. Futra się zaraz kończą, więc spoko. E, dobra, mamy darmową przepustkę. No i mamy z update'a wszystko to, co jest dodane do subskrypcji numer dwa. Czyli mamy, dobra, odbierzmy sobie nagrody, nomady się skończyły, aha, obcy teraz są. Znaczy, ogólnie to fajnie, że w rozplanowaniu były samuraje. I teraz ja zostaję z osiemdziesięcioma tysiącami monet na obcych. Naprawdę, znaczy na krukach, ale okej. I jest dywizja, naprawdę już jest dywizja, o Boże. A! Może jakichś nubków dobrało, choć nie sądzę. Na razie nie, wszyscy mają po milion mocy. E, super. Mm, super, no dobra, to jakiś lamusik. Tego już miałem raz. To jakiś lamusik ja. Tego też już miałem raz. Tego nie miałem. Kurde, sami dobrze. E, ogólnie powiem, że na obcych na pewno za dużo nie natrzaskam. No bo no nie mam monet, żeby wysyłać ataki. Zwierz sobie polatam, więc no dobra, ale się jakoś uda. Ale nie mam chorągwi. W ogóle nie mam chorągwi. Super, że jest sklep Nomada, w którym mam trzy tysiące tabliczek. E, więc będę sobie po prostu latał. Dużo ataków, ale bez chorągwi. Mm. No. Ogólnie mam już trzy posterunki, więc zaraz wam mogę pokazać, ale e, pojemność magazynu sto czterdzieści sześć tysięcy walony na ryj. To jest moc. To jest moc. Na krainach mamy niestety dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Ty, na wszystkich zamkach to jest, nie tylko na Z G. Patrzcie, bo napisali na forum, że tylko Z G. O, wszystkie zamki na zielonym. Jezu, myślałem, że tylko Z G będzie miało, bo tak napisali na forum. Już patrzcie, że gdzieś siedem tysięcy monet uciekło. No nie, a tak to się tego nie zauważa. E, no.
Ale wydaje mi się, że ja się przed tym zabezpieczyłem ostatnimi czasy. E, I miałem coś takiego... Nie mam może? Mam, dobra. Dobra, jesteśmy zabezpieczeni. cztery miliony monet. To tutaj było specjalnie ustawione tylko po to właśnie, e, że móc to sprzedać. Żołnierze z terakoty też mi nie są potrzebni, więc też możemy ich sprzedać. No i mam pięć przecinek siedem miliona, teraz będzie się dało zrobić obcych. Więc tyle dobrze. Tutaj jakieś badziewie za sto pięć P P to można by sprzedać, ale to jest jakieś niby tam fajne, jakieś to wiecie. Świątynię Skorpiona też nie będę usuwać, bo to jest takie za zrobienie, wiadomo, przygody. Dobra, nie będę więcej usuwać. To sobie zaraz postawimy gdzieś, no możemy na tym posterunku. Znaczy tutaj, hmm, to chyba jest najsłabsza dekorka na tym posterunku, nie chcę nic mówić. Wow, sto czterdzieści sześć tysięcy pojemności magazynu! Co to jest? Halo? Co to jest w ogóle? Jakaś dzicz. Okej, wejdźmy sobie na Amazing, bo to jest ten najnowszy posterunek. I na początku powkładamy nakładki i muszę tutaj pobudować jeszcze spichlerze i pogasić. No, sto trzydzieści jeden tysięcy to jest piękne, no? Zobaczmy, jak to wygląda w subskrypcjach. Uuu, pojemność magazynu żywności Wielkie Cesarstwo plus pięćdziesiąt tysięcy, więc naprawdę dzicz. Okej, tutaj chyba nic nie zmienili, ale może kiedyś kupię tą, tą subskrypcję zamiast tej. Choć teraz szczerze to bym kupowała raczej tą niż tą. Choć ta ma fajnie, ma jakieś zasoby do budowy, wszystkiego ma po troszku. A, więc jak jeszcze dadzą to, że szpitale będą rozdzielały jednostki, a może już to zrobili, ty. Trzeba sprawdzić, gdzie jest mój szpital. Tutaj. Już jest rozdzielanie jednostek na rubinowe i nierubinowe? Kurde. Hmm, jeszcze nie ma. Ale zaraz zobaczymy sobie te szablony ataku, bo jestem bardzo ciekaw, jak te szablony ataków z, e, wyglądają. I ogólnie podział tych e, narzędzi na jakieś tam. To tutaj już jest widoczne? Nie, tutaj to nie jest widoczne. A jest, łączone, okej. Ale tutaj tego nie ma, dopiero jak się wejdzie. No dobra, zaraz zobaczymy w każdym razie w ataku. Postawiam jakieś ataki na obcych i zobaczymy, jak to będzie szło. E, okej, na razie to jest produkcja ile? Bo sorry, no zasłania mi to będzie. osiem tysięcy trzysta, bo no widzicie, ile jest spichlerzy, no jest e, osiem spichlerzy, więc no halo. <clears throat> I dekorki też nie najlepsze, muszę z eventów trochę pozbierać tutaj. E, więc będę musiał wybudować spichlerze, dodać nakładki. Ale nakładkami się możemy teraz zająć innymi, bo możemy sobie zamknąć spichlerza. E, I widzimy tutaj, że od razu jest, no kurde, od razu jest na targ. E, od razu jeszcze jest na mury. Okej. No i jest na koszary. Jest plus osiemdziesiąt wojsk. Nie wiem, wolę na koszty, szczerze. Ile to kosztuje? Kurde, dużo. Dobra, wejdźmy sobie do sklepu Hana. Mi się wydaje, że tam też było na koszt i jedno i drugie chyba było. Nie jestem pewien. Nie wiem, zaraz zobaczę. No i kupiłem sobie. trzysta trzydzieści dwie godziny? Co to jest? Co? Aha, to tak działa, okej. Ja myślałem, że ona od razu zostanie, wiecie, za darmo. No to kupujemy. Uuu. Spoko.
Nice, nice, nice. I teraz co możemy dostać? Uuu. Mhm. A, czyli... O Jezu, jakie tego dużo dostaję, lol. Żetonu budowy strasznie mało jest. E, ale... No, spoko. A, bo to ja patrzyłem na koniec, okej. Załóżmy, że ostatnio skończyłem chyba z tym, albo z tym. Kurczę, nie pamiętam. Załóżmy, że ty się bardziej postaram i dobiję to albo to. To dziesięć tego dostanę plus cztery. Uuu. Troszeczkę mało, bo tego dużo tam potrzeba, chyba sto dwadzieścia do zabudowania tego e, badziewia. No cóż. Dobra, ciul, polatam sobie potem. Um, no i co to jest? A, to oferta jakieś na berimond, bo jest wojna berimond w ogóle. Wszystko jest naraz w ogóle, nie? Takie walone wszystko naraz i powiem, że nie wiem, co tutaj latać. Ale na Beri na wieży w sumie można sobie powbijać monety, więc to też nie jest głupi pomysł. Żeby wejść na Beri i zrobić jakieś, może nie tyle co top sto, no, no nie wiem, może nie będę się skupiać na jakimś, na jakiejś topce. Nie mam dekoracji, dobra. Czy tu się da kupić na e, koszt, czy tylko na pole? Tu jest na pole. Kurde, jest tylko na pole. A, szkoda. Okej, kupmy sobie to, bo to jest bardzo fajny wygląd. I zapakujmy po prostu na, e, na pole. Już niech będzie i na pole, ale żeby było, wiecie, no żeby coś było przydatnego. No. Dowódców już po mm, odcinku, tylko teraz ustawię tych, którymi będę atakować. E, I teraz tak, dobra. Dajmy sobie nakładkę tu na, come on, tu na szpital. Dobra. Mm, no i będzie piękny szpitalik. Przy okazji to ukrywa, jaki on ma level. To jest spoko. Można sobie pomyśleć, że dziesiąty. Można pomyśleć, że pierwszy. No, wszystko jest możliwe. Okej. No to mamy to, a może gdzieś niżej na koszty? Ty jesteś. A, trzeci level. Kurczę. A jakby zobaczyć, ile na czwarty kosztuje? No, jeszcze do przeżycia, dobra. Zróbmy sobie do szóstego może. Okej. Mm-hmm. Dobra, zróbmy do szóstego, to zawsze ile jest? Minus piętnaście. No to minus dwadzieścia bardzo kusi w sumie. Dobra, zróbmy minus dwadzieścia. Okej. I teraz tak, to będzie siódmy levelik, tak? Dobra. To szukałem w siódmych levelach. Najpierw jest żywność. Dobra, no i jest siódmy ten. Nice. Ulepsz element? Co to było? Co? Co ja tam zobaczyłem jakiegoś dziwnego? I co to było takie ulepsz element? No. A, dziwne. Dobra, no i co? Jeszcze jest coś do wkucia? Mm-hmm. A, jest jeszcze tak, jest jeszcze na warsztat oblężniczy. Co to jest? Co? Aha, okej, to mnie przenosi do tego elementu. No dobra. To to nie jest istotne teraz. No dobra, no i to tyle chyba z elementów potrzebnych mi do wkucia. Mm. Jeszcze zobaczmy. No tutaj drewno, to jakieś bzdury. A, je, pierwszy level. Może zróbmy jakiś wyższy. Drogie to jest? Mm, tanie do trzeciego, dobra. No to przynajmniej zawsze coś.
Potem strasznie dużo zjada tego. E, ile tego mam? trzydzieści dwa tysiące, Boże. E, strasznie dużo to zjada krzemienia, co nie? A krzemienia niestety mam najmniej. Dobra. Hmm. Aha, ja na piątym levelu to miałem. Dwa zrobiłem? Co? Cześć, co? Nie, to zrobiłem na trzeci level. A ja miałem na piątym. To trochę głupio. No dobra, no to wchujmy piąty. Piąty w ogóle jest chyba maksymalny, nie? No, maksymalny. Okej, i teraz mamy sto czterdzieści trzy tysiące. Nice, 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 nice. Okej. <clears throat> Okay. Więc co jeszcze by się przydało zrobić gdzieś, gdzie mamy... No nie, tutaj jest tak samo chyba. No dobra, tutaj jakieś większe, no ale jest okej. To jest chyba kupione gdzieś u Hana czy coś. No, możliwe. Ale dobra, moi drodzy, sto czterdzieści trzy tysiące pojemności, żywności, to jest coś pięknego, nie? To jest coś pięknego, naprawdę. trzysta trzydzieści jeden godzin. Trochę wnerwia mnie, że zrobili to w formie tego, że tutaj jest to pokazane, bo będzie to robiło skutecznie spam. Ach, no ale cóż. Dobra, włóżmy sobie dowódców z powrotem i tak to nic nie dało za bardzo. E, tutaj było co? Tutaj był shift nieskończony. Dobra, dwa shape'y sobie włóżmy. Mhm. Mhm. Najpierw była ta słabsza, czyli niepodkuta. E, tutaj. To. Dobra, no come on. E, I książeczka niepodkuta. A, podkuta, tylko słabiej, dobra. No i teraz, co ja tą wypełniłem? A, ja tą wypełniłem tymi słabszymi. No dobra, ciut. A, Jezu. Mhm. A ja mam trzy sztylety z tymi, co? A, to jest ten lepszy. Jezu. Dobra, bym pomieszał, że to... A dobrze, że to te wykrzykniki są, bo przez nie się skapnąłem w sumie, no, że coś jest nie halo. Okej. Czyli dwa kaptury też źle dają. No oczywiście, no jest. Ojejku, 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 dobra, plus dziesięć to jest wszystko, no to jest wszystko mocniejsze. Dobra, czyli dwoma shape'ami możemy i orzechem atakować i obcymi też w sumie. Okej. Mm, mam dystans na Z G? No, przyjmijmy, że na dwa ataki się zbierze. Okej. Te obce są tak jakoś dziwacznie ustawione, tak jak nomady też są w takim rządku dzikim. Czyli tutaj mamy sześć, w ogóle muszę się zapoznać z wyglądem na nowym miejscu. siedem. Eee, gdzie jest opcja jeszcze? osiem, dziewięć, dziesięć. Aha! W sumie całkiem łatwy układ do, do ogarnięcia. Dobra, to jest jakieś badziewie. Fajnie się skanuje za pierwszym razem, bo zawsze... O, ten jest mocniejszy. Ty, właśnie, mieliśmy sprawdzić fale i te szablony jak działają, ale ładnie to wygląda. Podoba mi się to. Dobra. Mm, może automatyczne ustawienie w końcu będzie miało sens. <laughs> O, dobra. Mm-hmm. Szkoda, że nie można mieć tego w formie raportu w skrzynce wiadomości. E, uuu, na co to? Dobra, nadzorca mnie nie interesuje, bo mam go na rok. To też mnie nie interesuje. No i właśnie takie lagi są przy promkach. Dobra, to mnie nie jest potrzebne. Tutaj na co na wszystko? Uuu, hu, chyba na wszystko jest. Uuu. Nie, ale na wiele rzeczy. Na syna orła na przykład, który mnie bardzo interesuje. A...
Jest syn orła? Jest syn orła. Bo on się nazywa chyba Potęga Żywiołu. Nie, co? Coś pomieszałem. Hmm, nie, to nie to. Nie, to jest gdzieś... Dobra, nieważne. Eee, no. Ale jest detronizacja, właśnie, za co jest teraz? Uuu, teraz jest za monety, za medale Hana bardzo dobrze, bo ja zawsze za medale Hana to e, detronizuję. Mhm, mhm. No i... No i lipa, ale dobra, ten był w sumie najlepszy. E, cena się nie zmieniła, więc spoko. Mm, mm, no weźmy sobie jakiegoś innego i po prostu, z, wiecie, zdetronizujemy. Okej, to jest w miarę mocny. I ma coś, co mnie tutaj bardziej interesuje, czyli to, że tutaj się marnują maszynki, jak na auto się ustawia. E, no i wow, co tu się dzieje? Jo, ale to... Jezu, jak to się zmieniło. Ej, ale to jest intuicyjne, bo ja już wiem, że to jest na wszystkie fale, a to jest na jedną falę, co nie? I to jest dobre. To się bardzo na plus zmieniło. Tutaj są jakieś ikonki. A, bo ja myślałem, że przy tym będą ikonki, ale okej. A, to jest podstawowa. To jest elitarna, okej. To jest łączona. To też jest łączona, no bo ona ma to i to. E, to jest premium. No i to jest eventowa. Nie, to nie jest eventowa? Co to? Która jest eventowa? Może to. Nie? Były chyba jeszcze eventowe. A te są eventowe. No, to są z wydarzeń, dobra. Okej, w miarę rozumiem ten system, czyli z chorągwiami i drabinami będzie pewnie podobnie. Nie, chorągwie nie mają oznaczone. Co? A, to głupie trochę. No to dziwne. Te powinny mieć eventowe, ale nie ma. Hmm. Kamień też nie dostał, ale badziewie. Dobra. No, aha, czyli tutaj ustawiamy sobie, że na przykład możemy tylko uzupełnić dwie strony. Dobra. Jest ten, jest wyczyść wybraną falę. To jest najlepsze, to jest najlepsze, bo tego nie było, to jest proste do stworzenia, a naprawdę to jest spoko. Szablony też pozostały, więc bardzo mnie to cieszy, e, bo szablony naprawdę są super funkcją. Mm. No i wchodzimy do filtrów, które są dla mnie najważniejsze w sumie, czyli tak, łączone sobie wyłączamy, z wydarzeń wyłączamy, e, elitarne wyłączamy i premium, i zostają podstawowe. I teraz patrzymy sobie, że e, chcę uzupełnić na przykład, zamknij się, e, chcę uzupełnić sobie, no nie wiem, tą falę, na przykład nie, najpierw w ogóle pierwszą falę muszę zrobić ze zbijakami, bo to tak trochę głupio, nie? O Jezu, ale on to uzupełnia patrząc, no, no dobra, na obcych to nie będzie miało sensu, ale na Berry by to miało większy sens już, co nie? Bo tam by uzupełniło, no ale dobra. E, załóżmy, że mam, latam na drewnie, co nie? I pozwolę sobie na te i te na przykład. O, no nie? Teraz co? Jakbym chciał na przykład dwa boki, no fosę dał. Dobra, tam nic, niczego nie ma, okej. Ale trochę myśli w sumie, trochę długo to działa. Patrz jak długo. Klikam i tak trochę myśli. No dobra, no ale ważne, że dobrze to działa, lepiej niż kiedyś. Bo kto używał automatycznego uzupełniania. Choć szczerze, niewiele się zmieniło w systemie uzupełniania, tylko się zmieniły reguły jakby. No ale okej, no.
He, śmiem puścić ten atak, ponieważ po pierwsze dowódca jest zły w sumie, więc e, przydałoby się go zmienić. I dodać troszkę wojska. Dobra. Mm. Ok. E, no i teraz tak, redukcja dystansu i tak nie jest wystarczająca, bo upra- uparł się na te mury, a mury niestety mają pierwszeństwo. Jeszcze mi tu brakuje czegoś, żeby pierwszeństwo miało dan y, aspekt, jak mury czy coś. No ale no... No... Da się wszystkie naraz wyczyścić? Kurde, trochę głupio, że wszystkie się tak po kolei czyści. Ale okej, puśćmy sobie może jakiś atak tutaj, zobaczmy, jak to wyjdzie. No puśćmy atak na automatycznym uzupełnianiu, żeby ochrzcić tą funkcję, że tak powiem. E, tutaj dajmy tego spaślaka. Mm, tutaj też. Okej. No tutaj nie trzeba. Dobra. Mm, to może tutaj nie będę dawać automatycznego uzupełnienia, bo było głupiało. E, no i dajmy sobie mm, bez tego może. Dobra. A stosujemy sobie tu i tu. E, tu już sobie dajmy wręcz. Hop. Hop. Berserkerów teraz. A nie mam berserkerów, gdzieś ich posiało. Dobra. No dobra, ciul. Przeżyjemy jakoś i bez nich. Mm, Okej, okay, dobra. I tutaj myk. Tutaj jest wszystko. Tak głupio trochę, bo mniej chorągwi wejdzie. Mm. No i takich za wiele nie mam. Coś się tam wyprodukowało. O, w międzyczasie. No ale niewiele, bo monet nie ma. Mm-hmm. Dobra, wejdę sobie na Berry po prostu po monety, nie? Ale nie, powiem, że bardzo mi się podoba ten nowy system. Co prawda tutaj dali troszeczkę duże przerwy pomiędzy tymi guzikami i takie są troszeczkę niespójne, ale to jest tylko estetyka. No, e, według mnie najważniejsze w tym mm, aktualizacji, w tej aktualizacji było to, że mamy plus pięćdziesiąt tysięcy do magazynu i naprawdę, jeżeli to jest na wszystkich postach, to jeżeli ktoś to kupi, to może trzymać tak dużo wojska, tak dużo. A, to się nie mieści w głowie. To jest plus parę godzin dobre, no nie? Zależy, jak dużo się trzyma, ale no dla mnie to będzie plus parę godzin, jak to się uzupełni do fulla na nomadach, nie? Więc to będzie takie już przesyłanie, wpychanie na siłę tej żywności. Myślę, że to osłabi trochę do trzydziestu czterdziestu tysięcy, ale znając G G S, niekoniecznie. E, no, a może na przykład w sojuszowych dadzą, że do krain będzie, nie wiem. Może dali już. Hmm. Że na przykład do, na krainach będzie plus dwadzieścia tysięcy magazynu pojemności. To by było też okej, choć byłoby na hajs już jak, jak zwykle, jak cały Empire. Ale moi drodzy, no myślę, że się podobał odcinek. E, obcego zaatakowaliśmy. Futerka nie idą, futerka będę robić kolejne. Mm, nawet nie będę pokazywać. E, liga, pff, no trzeba tutaj coś ogarnąć. Trzeba jestem siódmy. Hmm. Może to mocą segregować. Nie, chyba alfabetycznie. Nie, też nie, nie wiem, dobra. Nieważne. E, ligę jakoś ogarnę, po obcych polatam bez tych, bez chorągwi. No i moi drodzy, dzięki wielkie za oglądanie.
I widzimy się w kolejnych odcineczkach, live'y w weekend. No i co? Dzięki wielkie za oglądanie, zostawcie łapencję w górę, subskrybujcie tam na dole i widzimy się w kolejnym. Na razie piona. Pa, pa.